Czy w Domu Pomocy Społecznej dla Dzieci i Młodzieży z Niepełnosprawnością Intelektualną w Kamieniu Krajeńskim dochodziło do nieprawidłowości? Prokuratura Rejonowa w Tucholi bada dwie sprawy. Jedna to przekroczenie uprawnień przez dyrekcję, a druga to podejrzenie znęcania się nad podopiecznymi. Na tym etapie nikt nie usłyszał zarzutów. Kontrolę w placówce zlecił także wojewoda.
Z myślą o osobach chorych i starszych od 2009 roku na kanale 10 prowadzona była transmisja z kościoła w Kamieniu Krajeńskim. Od grudnia 2022 roku pojawiły się przerwy w transmisji podczas sprzątania świątyni. Porządkami i dekorowaniem kościoła zajmować się mieli oprócz sióstr zakonnych także podopieczni i pracownicy Domu Pomocy Społecznej. Do redaktora naczelnego kanału 10 zaczęły docierać informacje, że mogli być oni zmuszani do dodatkowej pracy.
Była taka sytuacja, którą otrzymałem wprost od pracownicy, że po prostu ona mówiła, że nie ma tego w zakresie swoich obowiązków, że ona nie pójdzie. No oczywiście reakcja siostry dyrektor była po prostu szokująca, bo jak pani nie chce sprzątać, no trudno, ale później z tego co wiem była gnębiona ta osoba. Psychicznie wracała do domu z płaczem, czy chowała się po prostu po toaletach w DPS-ie i po prostu płakała.
Zakon Sióstr Świętej Elżbiety prowadzi w Kamieniu Krajeńskim Dom Pomocy Społecznej dla Dzieci i Młodzieży Niepełnosprawnej Intelektualnie. Czy doszło do przekroczenia uprawnień przez siostrę dyrektor poprzez kierowanie pracowników i młodzieży do porządków i dekorowania świątyni, bada m.in. organ nadzorujący placówkę, czyli Urząd Wojewódzki.
8 stycznia do Wydziału Polityki Społecznej wpłynęło takie zgłoszenie właśnie nieprawidłowości w placówce, o której mówimy. Pan wojewoda bezpośrednio po podjęciu zgłoszenia zlecił kontrolę w wyżej wymienionym temacie. Na tą chwilę możemy udzielić takich informacji, czekamy.
Czy dyrekcja Domu Opieki dla Dzieci i Młodzieży przekroczyła swoje uprawnienia, oceni także prokuratura. To nie jedyna sprawa dotycząca placówki, której przyglądają się śledczy. Podejrzenie stosowania przemocy wobec podopiecznych DPS-u zgłosił Bydgoski Oddział Kujawsko-Pomorskiego Ośrodka Adopcyjnego.
W następstwie tego zostało wszczęte śledztwo, którego przedmiotem jest psychiczne i fizyczne znęcanie się nad pensjonariuszami DPS-u. Postępowanie jest w dalszym ciągu w toku, wykonywane są czynności procesowe, w tym przesłuchiwani są świadkowie.
Siostra dyrektor nie chciała komentować tych dwóch spraw. Skierowała nas do pełnomocnika placówki. Tłumaczy on, że z zakonnicą, której miały dotyczyć zarzuty stosowania przemocy słownej, rozwiązano umowę o pracę. Władze zakonu podjęły także decyzję o przeniesieniu jej w inne miejsce. W związku z podejrzeniem, że mogło dojść do czynu zabronionego, władze ośrodka miały poinformować odpowiednie służby.
Jeden z mieszkańców domu stwierdził, że jedna z opiekunek Zachowała się wobec niego werbalnie w sposób, który można uznać jako niekonwencjonalny. Siostra przeprowadziła w tym zakresie postępowanie. Ta osoba została odsunięta od wykonywania tych czynności opiekuńczych.
W prokuraturze rejonowej w Tucholi trwają czynności wyjaśniające w sprawie przekroczenia uprawnień i podejrzenia stosowania przemocy wobec podopiecznych. Na tym etapie śledztwa nie postawiono nikomu zarzutów. Kamień Krajeński, Katarzyna Ormanowska.